W latach 30. i 40. elegancki mężczyzna dbał o to, by nawet podczas uprawiania sportu wyglądać modnie i szykownie. O, gorące brawa, tak jest! Aneta ma na sobie ubiór cyklistki. Wełniany komplet inspirowany modą męską, składający się z marynarki i spodni. W 1920 roku powstał Związek Towarzystw Kolarskich. Regionalne kluby coraz częściej tworzyły sekcje kobiece. Wymagań wojennych i ograniczeniu surowca zwykle używano syntetycznego jedwabiu zmieszanego z wełną. Och, cóż za zachwyty, te dziecko to chyba tam już nie śpi. <laughs> Wczesnych 40. jako model sportowy. Występowały w wielu wersjach. Skórzane, drelichowe, sukienno-skórzane. Anioł, proszę bardzo, spodnie w modzie kobiecej pojawiły się w latach 30. za sprawą Marleny Dietrich i filmu Błękitny Anioł, w którym jednej ze scen wystąpiła we fraku. Spodnie były ekstrawagancją lansowaną w świecie artystycznym lub jako strój sportowy i wypoczynkowy. Artystyczną postać Helmuta Lipińskiego, właściciela sklepu z artykułami kolonialnymi, mieszczącego się w przedwojennym Hindenburgu, dzisiejszym Zabrzu. Rower Orkan z 1929 roku. Bernard Wedler, właściciel. Przed Państwem wspaniała Paulina i sukienka wielofunkcyjna, uszyta na wzór oryginału pochodzącego z końcówki lat 30. Sukienka ta stanowi przykład zaradności ówczesnych kobiet, w oryginale bowiem została uszyta z bawełnianego worka na mąkę. Ich zaletą była niska cena oraz to, że nie były one objęte systemem kartkowym. Pierwsze takie buty pojawiły się na Karcelaku, która prezentuje oryginalną sukienkę w kwiatowy deseń uszytą z wiskozy. Pierwszy komercyjny sztuczny jedwab, czyli wiskoza, został wyprodukowany w Wielkiej Brytanii już w 1905 roku. Szymon prezentuje męski strój codzienny, którego głównym elementem jest rarytas, czyli oryginalna kurtka skórzana. W latach 40. kurtki te stały się synonimem stroju wojskowego, jednak tego typu odzież nie tylko występowała na froncie, ale także przeniosła się na ulice miast. Konieczność przerabiania męskich ubrań, ale też wygoda i praktyczność spowodowały ogromną popularność kostiumów w czasie okupacji.
Ze względu na jego wszechstronność mógł być używany w domu, biurze, na ulicy czy na spacerze. Historia tego typu garnituru sięga roku 1908, kiedy firma Goodell Worsted opatentowała tkaninę na bazie mieszanki bawełny i moheru o delikatnej i tropikalnej gramaturze. Tkanina dzięki swoim właściwościom szybko podbiła rynek krawiecki i modowy ze względu na idealne wpasowanie w upalne stylizacje. Paulina ma na sobie strój sportowy górski z przełomu lat 30. i 40. Składają się na niego proste spodenki z wysokim stanem oraz bluzka z bawełny. Do tego wełniana kamizelka, trzewiki, które ułatwiały wspinaczkę. Dopełnieniem sylwetki jest oryginalny prezentowy plecak, w którym mieścił się niezbędny podczas wycieczki ekwipunek. Kombinezon zainspirowany strojem ochronnym czyścicieli kotłów węglowych z końca XIX wieku. Ich praca wymagała specjalnej odzieży, dlatego ten uniwersalny kombinezon stał się kombinezonem palacza. Skromny, codzienny ubiór z końca lat 30., składający się z prostej spódnicy w kształcie litery A oraz bawełnianej koszuli w łączkę. Na początku lat 30. Polskie Koleje Państwowe i Krakowskie Towarzystwo Krzewienia Narciarstwa uruchomiły specjalne przejazdy dla narciarzy. Choć oficjalnie nazywano je pociągami rajdowymi, do obiegu elit w II Rzeczpospolitej szybko trafiła ich nieformalna nazwa Narty Dancing Bridge. Strój wielofunkcyjny. Tutaj widzimy kostium plażowy składający się z trzech części. Prostej letniej sukienki, narzutki w kwiaty, stanika wiązanego na szyi oraz spodenek w tej samej tonacji kolorystycznej. Dekolt sukni ma charakterystyczny kształt serca. Przypięty do niego srebrny klips. Brawa, kochani, dla nich. Zaprezentowali się Państwo członkowie Stowarzyszenia Rowery Zabytkowe Zabrze. Podziękujmy ich raz jeszcze wielkimi brawami.